Witam serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z serii Submerged Hidden Depths. Jesteśmy przy eksploracji dziewiątego nasionka. Tutaj się trochę zaczęło kręcić. No połóżmy tą kulę na miejscu. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Stąd przyjechaliśmy. A bo tutaj mogliśmy przyjechać, dobra. Tutaj czy tak, stąd przyjechaliśmy, tutaj można ją postawić, tutaj ona jest. Ale co jest tutaj jeszcze dalej? To będzie po prostu... Tu się coś świeci. No, tutaj jest kwiatek, super. To też ważne. Zbieramy kwiatki.
Floor.
Tutaj nie ma już nic, dobra. Jeszcze tam była ta jedna odnoga. Zanieśmy to najpierw. Tutaj tam było to jeszcze ta odnoga. Chyba robię eksplorację, którą powinienem później robić, no ale dobra. Zobaczmy, co to jest. Aha. I tutaj wróciliśmy do nasionka z powrotem. Te nasionko, przypominam, można jeszcze tutaj przenieść, żeby jakąś bramę tu otworzyć. Tak też zrobimy, weźmiemy to nasionko tutaj. Trochę taka pokręcona eksploracja. Tutaj mogliśmy iść na początku. Wydaje mi się, że tam jest tylko i wyłącznie pamiętnik. Szybki łyk picia. Dobra. Bo z tym nasionkiem to powinniśmy iść raczej w tamtą stronę. Tutaj jeszcze coś jest. I to będzie pamiętnik numer 1. Dokładnie.
Tapostry.
I tutaj jest jeszcze elemencik. Widzicie, prawie wszystko zdobyliśmy już.
Tylko żeby znowu nie przegapić tej jednej rzeczy, za którą się będziemy wracać. No to stąd przyszliśmy, czy mi się tylko wydaje? Tak, bo tam jest nasza łódź. Tak, bo to co ja powiedziałem, że to taki znowu odcineczek, taki o zdobywanie, eksploracja z nasionkiem, w sensie, że od razu ono jest dostępne. Dobra, tutaj, tam jeszcze na górę trzeba będzie wrócić, myślę. No właśnie, po co miałbym tutaj iść niby? Tutaj nie dam rady nic z tym zrobić. Połóżmy to na razie tutaj, będziemy wiedzieć, gdzie jest. Ja jeszcze tam na sekundę na górę wrócę. To zdaje się, powinienem jechać z tym nasionkiem. Dobrze, że się wróciłem z nim, bo jakbym nie otworzył tej rośliny, to już bym potem jak je odniósł, to nie mógł nic z tym zrobić. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy na tej górze? Tak, tutaj most jest otworzony. Tutaj trzeba będzie nasionko, żeby pamiętnik. O kurde, z tym nasionkiem trzeba mocno uważać. Tutaj byliśmy chyba, bo tu był element. A w zasadzie nie wiem, po co miałbym tutaj iść inaczej. A, bo my stąd przyszliśmy w ogóle. Nie mylę się? Jakoś nie wygląda to znajomo dla mnie. Wiemy, gdzie jest jeden pamiętnik. Jest za tą ścianą z zieleni. Dobra, i tutaj, aha, i tutaj byśmy wracali tędy. Dobra. I tutaj jest kolejny most do odblokowania. Czy my coś tutaj mamy? Mamy kolejny element. Tak jasno tutaj, że nie było widać. Dobra, wszystkie elementy. Kwiatki, zostały tylko dwie książeczki do czytania. Mamy kolejny strój odblokowany. Tutaj będzie chyba do odniesienia. Tak, tutaj jest do odniesienia już nasionka. Dobra, czyli tak. Jeszcze mamy dwa pamiętniki do zdobycia. O jednym wiemy o lokalizacji, a tutaj jest coś jeszcze.
Widzicie? Takie podstępne to było i tu jest ten ostatni pamiętnik. Dobra, czyli jeden pamiętnik musimy za tymi drzwiami z roślin, no to bramą z roślin. Dobra.
Try text through.
A jeden, no i ten ostatni jeden to musimy tam, ale jeden był tutaj, dobra. Szwany lis. Szwany lis ze mnie. Dobra, teraz muszę tu jakoś transportować nasionko. Będzie to możliwe przy użyciu tamtej windy, co mieliśmy ją na początku. Tylko gdzie ona była? Albo jak zejść na dół? Tędy musimy iść z nasionkiem. Okej, wydaje mi się, że tutaj było to takie boczne zejście do nasionka. Tak. Tutaj było. Teraz mamy wszystko, tylko tam przed samym końcem pamiętać o tej jednej książeczce, pamiętniku tym. Dobra, to najpierw obsuńmy to na dół. Gites. Wszystko. Okej. Dobra. Co my tutaj mamy teraz zrobić? Tędy przyjechaliśmy. Tu jest no nasionko, zbiorniczek. Ja muszę je tam gonić na dole. A na dole to było chyba tędy. Te takie zjazdy, co były. Trzeba tej bramy nie ominąć, bo będzie chryja.
Czyżbym gdzieś źle poszedł? Niby tak blisko, a tak daleko. Dajcie mi moje nasionko. Nie, to nasionko powinno być chyba gdzieś tam. Tam jest ta brama. Tam jest ten ostatni pamiętnik. Tak, tu się świeci nasionko. Dobra, myślę, że mamy to. Dużo tych bram, płotów, mostków do pootwierania. I trzeba uważać, no bo jak się oddaje nasionko, to nie wiem potem, czy je można zabrać stąd, czy o co chodzi, czy może się automatycznie otworzy.
It's dream.
No i przedostatnia historyjka. Pewnego razu miasto otoczyła wielka burza, a z niej wyszedł wielki. Okej. Wszystko jasne. I widzicie, jeszcze nie ukończyliśmy, a już mamy wszystko odnalezione. Tym razem się postarałem. Wiecie dobrze, to tak nie jest łatwo. Pozostanie nam jeszcze sporo czasu na eksplorację, na zwiedzanie i szukanie tych zwierzaków. I mamy to. Wiecie, to już takie niszowe. Jedno ulepszenie nam zostało i dwa zwierzaki. To już może po prostu tego nie będzie mi dane znaleźć i tyle. Zobaczmy, jaka historia nas spotka.
No i znowu taka historyjka. Dziś zostały skazane na samotność pośród fal. Siostra spoczęła nad swoją porażkę z innymi sercami ludzi. Braciszek się smuci.
Miku feksate.
Może i przeze mnie zostaliśmy wygnani, ale naprawdę to okej.
Avan F miku de.
Szybko to wszystko znikło. Dobra, przestawmy się na te ulepszenia. Zobaczmy, gdzie by te ulepszenie jeszcze mogło być. Tutaj mamy wszystko. Tak zapełnione ładnie. To myślę, że tutaj go nie będzie. Ja bym jeszcze się pokręcił tutaj. Przenieśmy się tam. No bo to jest wszystko, co ja mogę sam znaleźć. Te zwierzęta to po prostu gdzieś po prostu trzeba będzie pływać i ich szukać, ale przynajmniej to wam wszystko pokażę, gdzie jest. Dobra, kręcimy się tutaj. Ja bym jeszcze tutaj zobaczył ostatnia szansa. I będziemy się wybierać w stronę ostatniego nasionka. O, nie tędy droga. Może tak popłyńmy. Ja mówię, że to musi być gdzieś wewnątrz tych obiektów, bo ich tak jakoś wielce nie eksplorowaliśmy. Ostatnio się tutaj trafiło. Może jeszcze jedno się gdzieś tutaj trafi. Gdzie ja w ogóle jestem? Okej. Okay. Odsłońmy te wszystkie po kolei kawałeczki.
Jest. Mamy to. Udało się. No to czyli z obiektów zostały nam już tylko dwa zwierzaczki, bo jeden zwierzaczek na pewno będzie tam w tej ostatniej, w tym ostatnim nasionku. No i co, przepłyńmy się tak do tego nasionka, może akurat się nam trafi. Tak mam jeszcze trochę czasu w tym odcinku. No bo tak, to, to i to, to, to i to jest tutaj. Czyli tylko z tego dziennika tam będzie ostatni styl. Zabytki mamy wszystkie odkryte, stworzenia. No kurczę, szkoda tych dwóch morskich. Mamy garbus, orka, rekin, delfin, płaszczka, latająca ryba, miecznik, pelikan, maskonur, bieługa. Tutaj sarna, wiewiórka, jaszczurka, niedźwiedź, foka, krab, żaba, no i te jedno coś, co prawdopodobnie znajdziemy tam. To sobie też przeczytamy w jutrzejszym odcinku. No szkoda by było, no ale co zrobić? To jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że trzeba naprawdę całą mapę dobrze wyeksplorować, wszystkie te nieodkryte obszary przejechać. O, mamy naszego kolegę. Tym razem nic nie było o nim, ale on się zieleni, patrzcie. To ja nie zauważyłem. Co to za historia? Może my go przywrócimy do życia. Coś tak czuję, że ten jutrzejszy odcinek nie będzie należał do zbyt długich. Może jeszcze dzisiaj uda nam się to jajeczko, to nasionko wyeksplorować. Nie, to było za piękne. Tam jakieś zwierzę pływa chyba. No ale to takie mamy w swojej kolekcji, tak mi się przynajmniej wydaje. No i to by było na tym polegało. No bo to pierwsze odkryliśmy to zwierzę. Skoczysz jeszcze raz? Tak. To mamy jedne z pierwszych zwierząt, jakie udało nam się znaleźć. Dobra, szukamy wejścia. No, dwa zwierzątka zostaną dla Was do odnalezienia. Wszystkie inne znajdźki będziecie mogli zobaczyć na tej planszy, na tym rozrywce. Może jeszcze się poprzepływamy tak naokoło planszy, może gdzieś się trafią te dwa zwierzaczki. Zobaczymy, jak to się ukończy.
Czy to wygląda wam na długą planszę? Mi wygląda na malutką. Zobaczymy.
What have?
Pierwsza część w stylu włosów kok. Ja wolę takie warkoczyki. Tutaj coś jeszcze się ciekawego dzieje. Nie, otwieramy tylko bramę. Czyli taki klasyk początkowy. Dobra. Zostanie nam czasu na podsumowanie fajne w przyszłym odcinku. Może się, tak jak mówię, przepłyniemy jeszcze w koło i zobaczymy co i jak, gdzie tam coś siedzi. Ogrody Kolumbia.
Just wait.
Tak, just wait. No i żeby nie było wpadki, eksplorujemy wszystkie zakamarki. Tutaj jest coś do odblokowania. Nie musimy tego ukończyć w tym odcinku. Czy coś tutaj gdzieś jest, żeby to postawić? Jak nie, to będziemy musieli jechać na górę. Zobaczmy, co tam jest. Rozglądamy się za kwiatkiem. Zawsze jest to... O, mamy tutaj pingwiny. Ja będę mógł je aktywować, jak mam tą kulę? No nie wierzę. Przez tą kulę nie mogę ich aktywować. No nie, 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 nie. Zostaw tą kulę. Zostaw kulę. Odejdź. I aktywujmy pingwina? No nie wierzę. Przez jakąś głupią kulę nie mogłem aktywować pingwina. No to nic, no przynajmniej wiadomo, że zwierzę nam się tutaj odnalazło.
Apple tree.
Ostatnie pamiętniki. Dobra, czy musimy jechać windą na górę? Te pingwiny jeszcze się pojawią, jak coś to tutaj wrócimy i je przywitamy. A my pomalutku na górę. I tak mi się wydaje, że to jedno takie, co prawie 25 minut spędziłem na eksploracji, to było najdłuższe nasionko do zdobycia. Nie wiem, po co mi ta kula, ale nie byłoby dane jej wziąć, jakby nie była potrzebna. No i wiem już. Postawię to tutaj i tam już z tyłu gdzieś pingwin się odzywa, tak mi się wydaje.
Pomalutku. Gdzieś pingwina znajdziemy jeszcze na pewno. One cały czas będą wracać do nas. Druga część koku. Są pingwinki? Będziesz z nami eksplorował? Eksploruj. Dobra. Tutaj. Koła zębate, jak my z czasem stoimy dobrze. Pomalutku. Oho. Nie, najpierw zobaczmy, bo ja chcę zaznaczyć sobie pingwiny. Mogę je zaznaczyć? Daleko stoją. Kurde. Może jak wejdę tutaj, to je zaznaczę? Trudno. Zanim weźmiemy tą kulę, zobaczmy, co tutaj ciekawego słychać. Jest jakieś przejście gdzieś. Kolega się na nas patrzy. Kwiatek. Znaleziono wszystkie kwiatki.
Come through.
Dobra. Tutaj jest most do opuszczenia. Tutaj coś się świeci. Okej. Tam jest wejście. Jeszcze się do tej kulki wrócimy. Ale czuję, że tędy się do tego pamiętnika wchodzi, którego chciałbym zdobyć. Ależ zawiłe. Aha, tutaj się oddaje nasionko. Tak w ogóle, panowie i panie. A jak wejść do tamtego? Czyżby tędy? Nie, tędy to ja wszedłem, żeby tam wejść. Okej.
Tutaj już się oddaje nasionko. Jeszcze trochę mostów do opuszczenia mamy i ja nie chciałbym zrezygnować z zrobienia tego. Czy ten most się z tej strony opuszcza? Aha, tutaj potrzebna nam kulka jest, dobra. Teraz, gdzie ta kulka była? Tam się jakoś nie da wejść. Tam jeszcze? Tam byliśmy, tam było... Tu jest kulka. A jakby się wchodziło do tego pamiętnika? Teraz może się dowiemy, może od drugiej strony. A może już w następnym odcinku się dowiemy? Może tę kulkę do tego nasionka. Tę kulkę znaczy się. To pewnie otworzy w tę stronę. Jeszcze jest tam. No dobra, jeszcze trochę tutaj eksploracji będzie. Czemu to się znowu włączyło? 4 minutki jeszcze, dajmy coś sobie. Mamy jakiś element. Okej. Lećmy w górę. Zawsze w dół można zejść. Co tutaj jest? Aha, zerwana lina. Okej. Jest, pingwiny. Czemu wejść w górę? Każą, żeby zejść w dół? Nie uciekajcie, koledzy, bo muszę was oznaczyć. Dobra, oznaczone. Pingwiny.
Bakaba.
Okej. Tutaj jeszcze coś jest. O, suszarka. To jest te pomieszczonko tylko od drugiej strony, czyżby? Nie, bo nie ma dziennika. I nie jest tak pootwierane. No cóż, dobra. Nie chcę całego tego zrobić w jeden odcinek. Zapraszam na kolejny odcinek już jutro, w którym dokończymy eksplorację ostatniego nasionka. Jeżeli zostanie trochę czasu, może poszukamy tych dwóch ostatnich zwierząt. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajki i komentarze. Żeby być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam.